Nie zostawiaj tych pieniędzy fiskusowi. Przekaż 1,5% swojego podatku dochodowego Fundacji PAFERE. Walczymy o wolność obywatelską i gospodarczą, czyli o Twoją wolność.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie z cyklu Fizyka Życia. Dzisiaj opowiemy o tym, jak Duńczycy zastosowali metody właśnie typowe dla fizyki życia, żeby zmienić swój kraj. Tytuł dzisiejszego odcinka: Zrobili to, na co nie odważyła się cała Europa. Czy państwem można sterować jak skomplikowanym mechanizmem? Dania udowodniła, że tak. Wykorzystując mechanizmy ujemnego sprzężenia zwrotnego, rząd w Kopenhadze wypowiedział wojnę społeczeństwom równoległym. To już nie jest tylko debata o migracjach, to praktyczne zastosowanie fizyki życia w celu ratowania fundamentów cywilizacji. Proszę posłuchać o tym, jak małe skandynawskie państwo stało się laboratorium najbardziej odważnych reform społecznych naszych czasów. Mette Frederiksen zrobiła to, na co nie odważyła się reszta Europy. Małe skandynawskie państwo na północy Europy w końcu wcisnęło hamulec temu szaleństwu. Żadnych kompromisów, żadnych niekończących się dyskusji. Duńczycy obserwowali konsekwencje, jakie masowa fala islamskiej migracji przyniosła krajom europejskim i podjęli twardą decyzję. W ich kraju nic takiego nie będzie miało miejsca. Podczas gdy inne państwa grzęzły w sporach, przeprosinach i płonnych nadziejach, Kopenhaga uważnie analizowała cudze błędy, a potem wykonała krok, który wydawał się niewyobrażalny dla nowoczesnej zachodniej demokracji. Władze zabrały się za zduńszczenie imigranckich osiedli mieszkaniowych, wysyłając reszcie Europy sygnał cichy, ale potężny. Dość. Koniec. Kropka. Czyżby koniec społeczeństwa o wysokim kapitale społecznym? Duńskie państwo doszło do niepokojącego wniosku. Kiedy społeczeństwo o wysokim kapitale społecznym ulega degradacji, nie da się już go przywrócić do poprzedniego stanu. To, co za chwilę powiemy, to nie banalna historia o sporach emigracyjnych. To opowieść o narodzie, który widział, jak płoną domy sąsiadów i wzniósł barierę ochronną, zanim ten ogień dotarł do jego progów. To historia, jak w praktyce należy używać fizyki życia do tworzenia coraz lepszego systemu społeczno-politycznego.
Podczas gdy jedne kraje debatują i przepraszają, Dania zrobiła coś niewyobrażalnego. Zajęli się reduńszczyzacją emigranckich dzielnic. To szok dla większości polityków. Europejski Trybunał Sprawiedliwości wyraża oburzenie. Obrońcy praw człowieka krzyczą o naruszeniach, ale Dania pozostaje nieugięta. To nie jest tylko ostra polityka imigracyjna, to jedno z pierwszych zastosowań fizyki życia na niespotykaną skalę. Na czym to polega? No cóż, to typowe dla fizyki dostrzeżenie prawidłowości i przedsięwzięcie odpowiednich kroków, by im zapobiec, gdy są złe, co w fizyce nazywa się ujemnym sprzężeniem zwrotnym, lub żeby je wzmocnić, jeśli są dobre, co z kolei nazywa się dodatnim sprzężeniem zwrotnym. Oto, jakie Duńczycy przyjęli działania zapobiegające. 1. Podwójne wyroki za przestępstwa popełnione w określonych strefach. 2. Przymusowa asymilacja dzieci imigrantów od pierwszego roku życia. 3. Przeniesienie systemu azylowego do Afryki. Brzmi jak dystopia? Dla niektórych być może, ale Duńczycy są pewni, lepiej tak, niż zmienić się w rozbite społeczeństwo, w którym kapitał społeczny został bezpowrotnie zniszczony. Prawidłowości. Lekcja z błędów sąsiadów. W 2015 roku Niemcy otworzyły drzwi dla ponad miliona osób szukających azylu. Ten szlachetny zryw obciążył aparat państwowy i zrodził sprzeczności, z którymi Niemcy nie mogą poradzić sobie do dziś. Dania przeanalizowała te doświadczenia. Dania wyciągnęła wnioski z błędów popełnionych przez innych. Nic, tylko przyklasnąć. Tak trzymać. Imigracja jest Duńczykom nie obca, bo dotyczyła ona wcześniej głównie przybyszów z Wietnamu, Chile, Polski czy Ukrainy, którzy wtopili się w społeczeństwo niemal bez żadnych oporów. Jednak do 2018 roku Dania wpisała na swoją listę gett 29 dzielnic. Są to terytoria, gdzie ponad połowę mieszkańców stanowią migranci spoza Zachodu lub ich potomkowie. Strefy z wysokimi wskaźnikami przestępczości i bezrobocia. W miejscach takich jak Villsmose czy Tingbjerg imamowie mieli większe wpływy niż duńscy urzędnicy. I to właśnie w takich strefach będą stosowane podwójne wyroki.
Konfrontacja wartości. Duńscy specjaliści zwrócili uwagę na istotę tradycyjnego islamu, który reguluje wszystko, od diety i relacji między płciami, po system prawny i doktrynę polityczną. Wprowadzenie tego systemu masowo do świeckiej demokracji tworzy samowystarczalną, równoległą społeczność, która nie chce się integrować. Dla Duńczyków fundamentem jest równość płci. Tymczasem z raportów wynikało, że dziewczynkom zakazywano udziału w lekcjach sportu, a młodym kobietom grożono przymusowymi małżeństwami w imię honoru. Badania potwierdziły obawy. Znaczna część europejskich muzułmanów stawia prawo religijne ponad prawem państwa, które ich gości. Radykalny plan. Dania bez gett do 2030 roku. W 2018 roku Dania uruchomiła kompleksowy program. Oto jego główne założenia. 1. Likwidacja dzielnic. Dania realizuje plan Dania bez społeczeństw równoległych. Wiele bloków w dzielnicach takich jak Vollsmose jest wyburzanych, by zmienić strukturę społeczną. 2. Podwójne kary. Istnieją tak zwane strefy zaostrzonych kar, gdzie przestępstwa przeciwko mieniu czy zdrowiu są karane surowiej. Logika jest prosta. Bezprawie trzeba dusić w zarodku. 3. Przymusowe przedszkola. Dzieci z gett od 12 miesiąca życia muszą spędzać 30 godzin tygodniowo w państwowych placówkach, ucząc się języka duńskiego i duńskich wartości. Boże Narodzenie, Wielkanoc, równość płci itd. Rodzice, którzy odmówią, tracą świadczenia socjalne. Zamknięcie drzwi na klucz. Dania wprowadziła również metody mające zniechęcić nowych przybyszów. 1. Ustawa o biżuterii w roku 2016 pozwala na konfiskatę kosztowności i gotówki powyżej 1500 dolarów USD od osób ubiegających się o azyl na pokrycie kosztów ich utrzymania. 2. Cofanie pozwoleń. Dania jako pierwsza uznała niektóre regiony Syrii za bezpieczne i zaczęła systematycznie cofać status uchodźcy Syryjczykom. 3. Model rwandyjski. Każdy szukający azylu w Danii ma być wysłany samolotem do Rwandy na czas rozpatrywania wniosku. Jeśli decyzja będzie pozytywna, otrzyma ochronę w Rwandzie, a nie w Danii. Jak na razie to projekt. W rzeczywistości bowiem Dania przyjęła prawo umożliwiające taką relokację w roku 2021, ale do roku 2026 żaden samolot z azylantami nie odleciał. Plan był wielokrotnie wstrzymywany. Tym niemniej spełnia rolę odstraszającą.
Wyniki i konsekwencje. Polityka ta osiągnęła cel. Liczba wniosków o azyl spadła z 21 tysięcy w 2015 roku do zaledwie 2 tysięcy w roku 2021. Dania praktycznie zatrzasnęła drzwi. Premier Mette Frederiksen ogłosiła cel 0 osób ubiegających się o azyl. Kraj musiał pogodzić się z międzynarodowym potępieniem i presją ze strony Unii Europejskiej. Kalkulacja Danii jest jednak bezlitosna. Lepiej być krajem mniejszym, starszym, mniej różnorodnym, niż ryzykować stanie się kolejnym rozbitym społeczeństwem. Jak ujął to były duński minister do spraw integracji, lepiej mieć Danię, która jest nieco starsza i mniej ludna, niż Danię, która przestaje być Danią. Proszę zauważyć, że jest to w gruncie rzeczy fundamentalny cel każdego społeczeństwa. Przecież totalną aberracją jest postawienie sobie celu, żeby na przykład w perspektywie 100 lat wymienić populację na przykład Polaków na inną populację innych narodów. Zarządzanie społeczeństwem w duchu fizyki życia. Fizyka życia zakłada, że człowiek, rodzina czy całe państwo to systemy. Choć jesteśmy ludźmi, to tak jak ciała fizyczne podlegamy prawom fizyki życia, opartych na przepływie zasobów, ewolucji i teorii gier. Fizyka życia zamiast patrzeć na ideologię, bada, jak energia i zasoby przepływają pomiędzy osobnikami i grupami społecznymi i wychwytuje powtarzające się wzorce przyczynowo-skutkowe. Tak jak Newton odkrył, że jabłko spada z powodu grawitacji, fizyka życia szuka analogicznych do grawitacji czynników wpływających na zachowania ludzkie i społeczne. Bazując na historii i logice, analizuje, jakie skutki społeczne powodują konkretne bodźce. Fizyka życia nie patrzy na ludzi z punktu widzenia tego, czy są źli lub dobrzy, ale z punktu widzenia optymalizacji realizacji ich celu życia, który jest dwukierunkowy. Przeżyj, rozmnóż się. Odkrywając powtarzające się prawidłowości, fizyka życia formułuje postulaty, prawa i zasady, takie jak na przykład prawo koncentracji, natura człowieka, cztery zasady fizyki życia, naturalna presja na wyzysk społeczny, prawo powszechnego ciążenia ku socjalizmowi. A kiedy znane są prawa, systemy nie są już projektowane na oko lub życzeniowo, lecz zaczynają być projektowane optymalnie.
Jak to wygląda w praktyce? Problem. Ludzie są biedni i mało zarabiają. Podejście tradycyjne w demokracji przedstawicielskiej. Ponieważ ludzie mało zarabiają, dajmy im zasiłki. Podejście fizyki życia. Ludzie mało zarabiają, ponieważ są mało wydajni. Wzmocnijmy zatem czynniki podnoszące wydajność. Na przykład wprowadźmy prawo korzyści komparatywnych i wolny rynek. Natomiast wyeliminujmy czynniki zmniejszające wydajność, takie jak biurokracja, dodruk pustego pieniądza. Rozwiązanie. W podejściu tradycyjnym to ustawy oparte na emocjach i obietnicach. W podejściu fizyki życia to mechanizm oparty na prawach fizyki życia i systemie sprzężeń zwrotnych. Cel w tradycyjnym podejściu to wygrana w następnych wyborach. Cel w podejściu fizyki życia to maksymalizacja trwałości i stabilności systemu w perspektywie długoterminowej. Dlaczego podejście fizyki życia jest lepsze? Projektowanie systemu społecznego na zasadach nauk stosowanych przypomina budowę mostu. Inżynier nie zastanawia się, czy stal chce utrzymać samochody. On zna jej wytrzymałość, on zna jej właściwości i zna siły oddziałujące na konstrukcję. Potrafi zatem stworzyć konstrukcję w miarę optymalną. W optymalnym systemie społeczno-politycznym prawa winny być zgodne z naturą ludzką, biologią, ekonomią, teorią gier itp., a nie z nimi walczyć. Instytucje powinny motywować ludzi do twórczego, wydajnego i odpowiedzialnego działania oraz działać jak bezpieczniki w instalacji elektrycznej, chronić całość społeczności przed przeciążeniami, czyli kryzysami społecznymi. Państwo z kolei winno być środowiskiem, które sprzyja rozwojowi obywateli poprzez usuwanie zbędnych barier i oporów, zamiast je tworzyć. Osoby zainteresowane prawami fizyki życia odsyłam do witryny physicsoflife, jedno słowo, .pl. Natomiast teraz krótko omówię prawo psucia pieniądza. Od ponad 2000 lat rządzący psują pieniądz poprzez na przykład dodawanie miedzi do złota lub dodruk banknotów, jednocześnie surowo karząc za ten proceder ludzi spoza ich kręgu. Według fizyki życia psucie pieniądza przez rządzących powoduje trzy główne patologie. 1. Degradację sygnału, inflację.
Pieniądz jest jak termometr. Jeśli go podgrzejesz zapalniczką, dodrukujesz pieniądze, termometr pokaże wyższą temperaturę, ale w pokoju wcale nie zrobi się cieplej. Ludzie zaczynają podejmować błędne decyzje, bo ich mierniki wartości kłamią. W pokoju ze złym termometrem źle się ubierają i marzną. Na rynku z dodrukiem pustego pieniądza przestaje się im chcieć pracować. 2. Transfer rezergi. Ukryty podatek. Pusty pieniądz zawsze płynie najpierw do rządu i banków, tak zwany efekt Cantillona. Zanim ceny wzrosną, oni już zdążą kupić realne dobra za świeżo dodrukowane papiery. Gdy pieniądz dotrze do zwykłego człowieka, jest już wart mniej. Jest to fizyczne przesunięcie zasobów od dołu, czyli rządzonych, do góry, czyli do rządzących, bez żadnej wykonanej pracy potrzebnej społeczeństwu. I 3. Wzrost entropii, destabilizacja. System staje się kruchy i podatny. Zamiast skupiać się na optymalizacji produkcji, tworzeniu realnej rezergi, obiekty żywe w systemie zaczynają zajmować się spekulacją i ucieczką przed utratą wartości. To marnotrawstwo zasobów, które mogłoby służyć rozwojowi. Z kolei rządzący się rozleniwiają i głupieją z powodu łatwości zarządzania. Prawo psucia pieniądza jest jak najbardziej prawem fizycznym. Dana przyczyna, psucie pieniądza przez rządzących, zawsze i wszędzie powoduje te same skutki, czyli trzy wyżej wymienione patologie. Podsumowując, fizyka życia to nauka służąca do stworzenia instrukcji obsługi cywilizacji. Opiera się na twardych danych i prawach natury, a nie na tym, kto głośniej krzyczy na mównicy lub kto więcej obiecuje. Przytoczony przypadek posunięć duńskiego rządu jest właśnie jedną z prób rządzenia w oparciu o metodę naukową, metodę fizyki życia. Dostrzeżono problem i podjęto odpowiednie działania, mając na uwadze długoterminowy cel społeczeństwa duńskiego. Tak właśnie powinny postępować wszystkie rządy. Prośba o Państwa opinię. Dania postawiła sprawę jasno. Spójność i trwanie narodu są ważniejsze niż różne ideologie i opinia międzynarodowa. A co Państwo o tym sądzą? Czy takie radykalne metody to jedyny sposób na uratowanie bezpieczeństwa w Europie? Gdzie, waszym zdaniem, kończy się dbałość o państwo, a zaczyna zbyt głęboka ingerencja w wolność jednostki? No bo przecież indoktrynacja od pierwszego roku życia przez państwo nie licuje z wartościami libertarianizmu.
I czy inne kraje europejskie powinny według państwa pójść śladem Kopenhagi? Dajcie znać w komentarzach. Czekamy na wasze opinie.
Nie zostawiaj tych pieniędzy fiskusowi. Przekaż 1,5% swojego podatku dochodowego Fundacji PAFERE. Walczymy o wolność obywatelską i gospodarczą, czyli o Twoją wolność.